Za bardzo jesteśmy podnieceni kuśką Uzusa.
Macie na tą godzinę być i chuj, jedziemy.
Dobra, zamknij mordę.
Oddawam mi w końcu, wybacz Lebru.
Dobra, jestem.
No i chuj.
A.
<laughs> Co za kurwa golem.
No widzimy się za rok.
<laughs>
Ja nie jestem rasistą, tylko homofobem, wypraszam se.
Murzynem.
Bardzo dobrze.
Żydem. Cyganem.
Też tak mieliście kiedyś, że chciało wam się sikać, a po prostu się zesraliście w porty?
Nie. A w porcie to tak.
<laughs> Ale odpowiedź kurwa szybko.
Ale, ale quick answer, kurwa. Nie! Ja pierdolę, dwa tysiące dwudziesty piąty, a my dalej w wodka gramy, kurwa.
Jest dwa tysiące dwudziesty piąty, a ja kurwa dalej w Heroesy trójkę gram. No i co?
<laughs> A ja w Half-Life'a jedynkę, kurwa.
No widzisz, co, co narzekasz na wodka?
<laughs>
O kurwa jebana.
No już mu spingowałem. Ten to właśnie Skyflower Diamond sobie kup i wsadź sobie w łepetynę.
Albo, albo jak, jak Proti kanapki w dupę, no.
Ani jednej nie oszczędził.
Co on ma odwrócony system trawienny, kurwa, dupą wpierdala i sra, sra mordą, czy co?
Chodzi o to, że Proti trawi w obie strony. Jak, jak jednocześnie dupą i, zęba, i wiesz, ustami, to wtedy szybciej jest w stanie spożywać posiłki.
Je i sra.
Mm.
Dokładnie.
Je, no je i sra, no.
Ej, widzisz to? Czy nie? Ty widzisz to animację?
Czemu chujem ruszasz? Patrzcie na Uzusa, kurwa. Ale kuśka staje.
Cenzurujemy.
Chcą leczyć.
It's not safe for work.
No, jesteśmy zbyt zajęci teraz, kurwa, żeby samonować.
Za bardzo jesteśmy podnieceni kuśką Uzusa.
<laughs>
A w środku gówno.
O! Jeden? Jeden!
Wares oddało w końcu! Pa, Wares cicho siedzi! Wares nie wierzy.
O?
Co? The what? The what?
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Ignis na debila, Ignis na debila, Ignis na debila, Ignis na debila, Ignis na debila.
Debil na Ignisa.
Ciekawe, kto, ciekawe kogo pierwszego wciągnie, kurwa, do tego. Do...
No, górca.
do
Oby mnie, oby mnie, oby mnie. Achievement.
I buty z arpem do tanka.
Żegnajcie.
O,
O, Lebro, rękawiczka dla ciebie.
Hmm, z arpem, no widzisz.
No, ale kurwa na, na swingi zwykłe mele to będzie coś.
Z arpem, z arpem to ja wezmę.
Ale baczek, Baczek fajny.
kurwa. Baczek fajny. Biorę.
Jest trochę taki.
A chuj se wziąłem, kurwa.
No i chuj ci w dupę.
Ty tak dzisiaj, ty, ty, ty tak dzisiaj dostałeś, kurwa, to co miałeś.
A, to taki chuj mi w dupę, nie?
No
I wystarczy.
Solo go trzeba najebać. Aha, ty kurwa.
No i chuju, bucu, co zrobiłem?
Zle... Ukradł, ukradł.
My też mieliśmy golema na jednym serwerze Minecraft. Wiesz, Proti? Pilnował nam domu.
<laughs>
Dobrze.
No.
Pamiętam, pamiętam. Macie, macie name taga?
<laughs>
<laughs> Trzeba go nazwać. Sabotaż to miałeś ostatnio na tym.
Ja
Kurwa, na Furesie. O, kurwa, co to za szympans?
U, u,
Co to było, kurwa?
Znowu Adam Małysz.
u, u, u.
Kurwa. Witam trzech skurwysynów pedałów i cweli.
Iron Cweli, kurwa.
Je- jeden gorszy od drugiego. I niższy też.
Jeden urodził się z wzrostem średnim.
A drugi z malutkim.
Drugi z małym.
A trzeci z ogromnym.
<laughs>
Ogromny, gigantyczny.
Pytacie się, który jest szczęśliwy? Jeden strza,
A zapytacie,
Kurwa.
je, jeden strzela na niebiesko, drugi na zielono, a trzeci umie latać.
Trzeci umie latać.
zapytacie,
Na...
Rady.
na szczęście nie mamy żadnego Warriora w party, to nikt nie szarżuje.
I tak.
Nie no, przecież Wares, przecież...
Nie, jak ja przecież gram, ja gram Warriorem.
Elegancko. A gdzie
I
A, i znowu mnie
lód?
to lód
wyjebał Frecza.
Aha, no to nie
O,
spadł na
ma.
to
ziemię, lód spadł na dół, no i
A,
No to
chuj.
oj, oj, o, no.
chuj. Ja się Bożkiego wyjebał. Aha!
No, nie tylko.
Grzybu! Grzybu!
A czekaj, może go skrzesimy stąd.
Grzybu, coś ty zrobił!
Coś ty odjebał.
Podłoga śliska była.
Ale te peta mają.
Aha.
Chętni do speedruna, kurwa, do Torima? Tala, Uzus, o, Chicago,
ja mogę pójść.
Pala Uzu skończymy.
Weki i Lebru. A reszta zostaje sobie na dole ze mną.
A co z siwym?
Siwy Dudu?
No, siwy też chciał.
No jak wróci, to może przyjdzie.
Siwy też chciał na ULDUAR.
Nie, on chciał na Naxa dwadzieścia pięć.
On chciał na Naxa dwa pięć, no.
I mu godziny rajdowa, rajdowe nie odpowiadały. Mimo że nie były ustalone.
W sumie...
<laughs>
<laughs>
Może za pierwszym?
Nie możliwe.
Ale odszedł łatwiej, odszedł łatwiej niż tamten.
Jest.
Wystarczy zapierdalać jak debil w kółko. Lebru, co, rolujemy, jo?
No jo.
Dawaj, good luck, have fun. No i przepraszam.
O.
Oddawam mi w końcu, wybacz, Lebru.
Przepraszam, Rok. Dawid, czemu nie dawałeś rękawiczki?
Zrobił?
To jest nowy set, nowa setówka. Nie to samo, co masz.
To nie chcę samo.
To weź się zarolujcie może jeszcze raz, jeśli ten... Chcesz rola zajebcie.
To dalej.
Dobra, bierz sobie wyjebaną.
A. Uh-huh.
A, no dobra.
No.
No, to może tak.
No dobra.
Dobra, ja sabotuję teraz kurwa gildię i jadę sam.
Poczekajcie na wszystkich.
Jadę sam.
Dobra, tolaj, wyjebane. Ty, pociąg to czeka?
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną.
Macie na tą godzinę być i chuj, jedziemy.
Dobra, zamknij mordę.
<laughs> Macie być na tą godzinę i chuj.
Maszonisto od siedmiu boleści, kurwa.
Wiecie, że tu nie ma barierek.
<laughs> Tu, tu nie sprawdzaj, Proty, czy są barierki, proszę cię, kurwa.
Ty, ty.
O!
Teraz...
O chuj.
Aaaa!
O kurwa. Dobrze,
Ja się boję spytać, co tam się dzieje, kurwa.
<laughs> M D rzucił na Taladrina, kurwa, i spierdolił. Coś, pytania, o czymś zapomniałem, jak coś to mówcie, kurwa, mam nadzieję, że wszyscy byli, bo jak nie było, to mnie kurwica strzeli.
Na chaos.
Dobra, jestem.
No i
A.
Idzie w
<laughs>
No i został nam ten śmieć jebany, Wesax. <laughs> Koniec Ulduaru.
Nie, pierdolę.
No widzimy się za rok.
<laughs> No to koniec.
A jestem, ja się zastanawiam, ile Proti najebał overhealingu?
No. Mm.
No w chuj!
<laughs> Jeszcze więcej!
A, ej!
O kurwa.
Co się stało?
Podszedłem.
Ja pierdolę. Kurwa minus trzy miliony D K P, kurwa, i pożegnasz się z itemami do końca Ulduaru.
Ej, zajebiście. Jakby i tak chuja mam z tego Ulduaru. No, regi, regi, regi sobie do końca.
Zdaję sobie Zjedz rybkę przede wszystkim, bo nie widzę, że nie masz bufa.
Dobra, Proti ma za dobrze. Wat, co wat, o co mi chodziło, nie wiem.
Kurwa. Co za kurwa golem.
Jest, G G, kurwa. Ha! Ten sam, ten sam lód co w Mysticalach V dwa, kurwa! Ten sam!
Ale buty, kurwa, wyleciały. Ciekawe, nie?
Nie jesteś jedynym bratem Tadeuszem.
Jak nie jestem jedynym bratem Tadeusza?
Ja nie wierzę w ja to wierzę w magię i zabobony.
Ale to jest Iwona
Kurwa, skąd, skąd, wiesz, skąd, skąd wiesz, że to nie jestem ja?
I to jeszcze playlista jest.
Bo ty w ogóle nie jesteś bratem Tadeusza, że ty pierdolisz.
No właśnie, nie wiem o czym on pierdoli.
Sperm was.
O, zajebałem się w akcji.